Tutaj jest taka półka skalna i ta półka wychodzi na dwa metry.
No.
Co nie? I tak, od tej półki odpływasz na osiem metrów i łowisz ryby.
No.
Na głębokość osiem metrów, czyli od tej półki stoisz dziesięć metrów.
No, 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 no.
I bez kotwiczenia.
No to łowiliśmy bardzo podobnie, tylko tam żeśmy się gdzieniegdzie kotwiczyli, no. No ale kurde.
Proszę bardzo.
Już ma?
Masz rybę?
Pierwszy rzut i ryba.
No.
Dobrze tata doradza?
Bardzo dobrze.
No.
No.
Dzięki, dzięki tato.
Wyłącz silnik.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj kolejny dzień nad rzeką Ebro w bazie wędkarskiej Fishing Planet. Wczoraj, jak widzieliście, połowiliśmy sobie fajnie sandaczy, znaleźliśmy je w takich miejscach, które ja już znałem sprzed paru lat, plus parę miejscówek pokazał nam Adaś. Dzisiaj będziemy działać troszeczkę inaczej, bo wczoraj płynęliśmy bardzo daleko, a dzisiaj poszukamy ryb pod samą bazą. A co więcej, dzisiaj Michał łowi, tak jak zawsze chyba na ciężko, prawda? Czy niekoniecznie?
Nie, nie, ja, ja dzisiaj sandacze na lekko łowię.
Aha, czyli Michał też, bo myślałem, że tylko ja. Ale faktycznie będziemy takie tutaj robić zabawy. Zobaczcie, mam wędeczkę U R B N K do czternastu gram. To jest oczywiście moja okoniówka, ale niektórzy by powiedzieli, że to, to taka leciutka wędka też może być na sandacza. No zresztą to jest taka bardzo cięta wędeczka, więc zobaczymy. Plecionka dziesiąteczka, hamulczyk troszeczkę rozkręcony i zobaczymy, czy tak na lekko się fajnie te sandacze.
To ja, to ja lżej łowię. Do ośmiu gram, plecioneczka zero zero sześć.
No nie, bo ty, to, bo ty łowisz taką typową okoniówką.
Spokojną okonióweczką, ale chcę zobaczyć, czy pierwsze dwie ryby stracę, natychmiast zmieniam.
Typową, typową. Nie, a, tak myślisz?
No to zobaczę.
Słuchaj, yy, łowimy, łowimy wklejankami, a ja kiedyś napisałem taki artykuł do wiadomości wędkarskich, że y, dla tych wędkarzy, co się nie mogą nauczyć łowić y, sandaczy, nie widzą brań i tak dalej, polecam y, takie próby łowienia wklejanką, bo w, na wklejance wszystko najlepiej y, widać i wtedy można się nauczyć y, łowić sandacze.
Trzeba spróbować.
Oczywiście mi chodziło o takie wklejanki, nie wiem, do dwudziestu gram na przykład. No a dzisiaj sobie spróbujemy, tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jest pierwsza ryba na lekkim zestawie. O, nie mamy podbieraka, było śmieszniej. Uh-huh. Ale nie jest duża, bo nawet nie wyciąga tu plecionki. No dobra, obejrzyjmy. Co to za byk? Czy to wielki byk, czy to raczej taki mały byczek? No chodź rybko, chodź. No chodź. To... Trzeba delikatnie, bo to delikatny zestaw. No. No. Taki sandaczyk. Tak, tak zwany y, pan sandacz wyścigowy.
Otwórz buzię, nie bądź taki niegrzeczny. O, grzeczny sandacz. No to co?
Chudy być.
Chudy byczek. Jest. Heh.
Znowu?
No jak? O, ten jest większy. Ten jest większy, pięknie szaleje. Mm. Mam nadzieję, że widzieliście branie. Mam nadzieję, że nie spadnie. Nagrywasz troszkę, jak tutaj holuje ryby?
No, to to to.
Tak. Mhm. O, panie chudy byku. Bądź grubym, tłustym by, by, byczągiem. O, jaki wariat zwariowany. Taki z siebie wariacik. Ale głową siepie. No na parząchwi to już by wiesz, co się z... Słyszeliście, jak plecionka po zębach mu poszła, czy tam fluorokarbon? Je chrup, chrup, chrup.
No się okaże, że to ładna ryba.
Bo to, bo to taka większa ryba trochę od tamtej. No bo to zobacz, jaka tu ryba jest.
To jest ładna ryba.
To jest piękna ryba. O, stary.
Gruby. Kurczę, zażer.
Zażar, zażar, no.
Sesja będzie musiała być, miarka i
Będzie musiała być sesja. Wyciągaj miareczkę, wyciągaj wszystko. Znaczy jeszcze ja ryby nie wyciągnąłem, pamiętajcie o tym.
leży no.
Może najpierw bym rybę wyjął.
Powiem ci, że piękna ryba.
O, mój drogi. Proszę bardzo, taki oto byk. Piękny.
Ładny.
To co, może go zmierzymy, bo to chyba największy mój sandaczek jest.
Tak, no.
siedemdziesiąt trzy. Golek powiedział siedemdziesiąt cztery.
No to piękna ryba.
Tak? Jest, siedemdziesiąt cztery.
No.
Fajnie. To teraz by, by wypadałoby wyciągnąć z pyska
Przynętę.
byku.
<laughs> Szczypce też mam. O Jezu, widzę, też ci muszę dać. Czekaj, muszę się...
Ale zażar.
Już, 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 mi się już udało. O. Już wyjąłem. Dobra.
Czekaj, dobra, ładowali.
To ja nagrywam.
Tak?
Pewnie, patrz. I rybka, hopa, do góry brzuszkiem. Bardzo ładnie. No, gdzie się wybierasz jeszcze? Daj się pocieszyć chwilkę. Ach. <laughs> Pięknie, hopa. Tak jak widać na załączonym obrazku, oczywiście sandacze można łowić na lekko, jak to się mówi, delikatnie. Ja oczywiście o tym zawsze <laughs> wiedziałem, to nie jest tak, że, że odkryłem coś nowego, tym bardziej, że tak kiedyś również łowiłem i tak się uczyłem w ogóle łowić sandacze. Dlatego zachęcam, jak mówię, jak ktoś ma jakikolwiek problem, no to właśnie taka delikatna wędeczka, okoniowa y, wklejka, jak najbardziej możemy, możemy łowić. Tylko tu trzeba pamiętać, że y, hamulec musi być odkręcony. No akurat to nie była tak wielka ryba, aby tą y, plecionkę, dziesiątkę sobie tutaj y, wysnuwać. Ale wędka pięknie zamortyzowało, zamortyzowała te, te chwilowe szaleństwa sandaczyka. I nie wiem, jak się nagrało branie, mam nadzieję, że się nagrało, ale on nie puknął. On szarpnął całym kijem. A dzięki temu, że ta szczytówka jest taka delikatna i ona się poddaje, to przynęta też była cała połknięta. No i tutaj, co ważne, nie może to być hak typu gruby skobel. To właśnie musi być taki cienki, wręcz może nie druciany haczyk. Cieńszy hak, łatwiejszy do wbicia, mega ostry. No i tak, tutaj akurat się to y, świetnie w tym przypadku sprawdziło. Niestety nie miałem tych haków krótszych, bo jeszcze bym tego ShadTeezika z chęcią krócej troszeczkę uzbroił. On jest na zbyt długim haku, tak jak widzicie, ale tutaj krótszego haka nie mam o tej gramaturze, no więc tak to zostało. Jest jak jest. O, w ten sposób. Znowu się zagadałem, a teraz połowimy.
No, no. No właśnie, płyń.
Kolejna rybka na ultralajcika. Hmm, chyba nie będzie najgorsza nawet. Oj, to będzie dobra ryba. No fajnie. Oj, oj, dobry sandacz będzie, dobry. Ale kopie. O, zobaczcie, idzie z roli. No, jest plecionka zero dziesięć, no to musi iść z roli. Oczywiście.
Ale kopnął. No, zaraz go zobaczymy. O <gasps> Jezu, jaki wielki, jaki wielki. O rany boskie. Ale wielka ryba. No, jak ja ją teraz wyjmę, niech ktoś mi powie. Dobrze, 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 spokojnie, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie.
Zadzwonię do ciebie jeszcze później, zadzwonię do ciebie.
O, jest. Tego siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden ma. Zrobiliśmy zdjęcie? O, teraz jest. Fa. Co? A co to się stanęło?
Jesteś mistrzem świata, kurwa, w trzymaniu ryby.
Co to? Co to się stanęło?
<laughs> Co się stało, że się stało? Sebastian, dobrze, że wędki mi nie połamałeś.
Nie zdjęcia nie mam.
No nie masz.
Taki sandacz ładny. No to... No trudno, no, to łowimy następne. Powiedz, co się, co się stało?
Za lekko też nie można. No, słuchajcie, zero zero sześć to jest jednak za cienko. Miałem dużą rybę i no niestety plecionka nie wytrzyma.
I wędka do ośmiu gram.
I wędka do ośmiu gram. Nie, sześć, i nie, nie dała rady.
Plecionka zero zero sześć.
Także wracam do swojego ajka.
Michał jej nawet nie podniósł do góry, ale ja mówiłem ci, że to za delikatnie.
No to dobrze, no ale warto spróbować.
A oczywiście, zawsze warto spróbować. Tak, więc Michał już wrócił do normalnego wędziska, a ja jeszcze się troszeczkę y, y, pobawię delikatnym zestawem. Ale widziałem, no, Michał zaciął i w ogóle ryba nawet się nie ruszyła. Nie miał siły w wędzisku, aby ją podnieść po prostu na dno.
Może życiówka mi uciekła.
Może życiówka ci uciekła, dokładnie. Ale w życiu też się liczą eksperymenty. Takie oczywiście zdroworozsądkowe eksperymenty, wiecie, tam nikogo nie poniosło. Tam widać naszą bazę i slip. No tutaj wszędzie to jest płasko i równo. A z tej strony tutaj mamy, no tak z, z piętnaście metrów od nas jest takie gruzowisko z taką półką, jest, są dwa metry. Potem jest spad na, spad na osiem, ale nie taki ostry spad, tylko taki, wiecie, no taki szybszy zjazd dla emerytów, jak to mówią. No, kolejna rybka jest. No chodź tu, rybko. Spod półeczki wylazła. No, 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 już spokojnie, spokojnie.
Większa?
Jak na wojnie. A nie wiem, może troszkę. Ciężko powiedzieć, ale no ładna ryba. Ładna, ładna. O, ładna.
Wynurzył się.
Wynurzył się. Wytarabanił. Chodź tu, kolego.
Też będziesz chciał zdjęcia?
Nie wiem. Głęboko kolega zażarł. Taki sandaczek.
Nie wiem. Dobra.
Pomachał. Ma rybę również Michał. Niestety nie na ultralighta, wyłamał się.
Nie wyłamałem się, tylko porwał mi zestaw, no.
Zaraz zobaczymy. No porwał, porwał, wiem. Też fajny.
Ech.
Taki troszkę mniejszy, ale na gumkę większą widzę.
No większą, no zwiększę.
Co to? Slimek.
Slimek, no. Chodź, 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 chodź. Fokus, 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 fokus.
E, bardzo ładny. Możesz go, <laughs> możesz go wyrzucić już. Jak to mówią, przygoda każdej chwili szkoda, ale co ja tu mam, to nie wiem, co tu takiego, czego się spodziewać, bo bardzo dziwnie ta ryba chodzi. Uhu, hu, hu, hu. Oj, oj, oj. Halo, panie dziwolągu. Co to takiego? Węgorz?
Małą pompę.
No właśnie, no łowienie ultralightami to zawsze się człowiek spina, że... Nie, sandacz za brzunio! Sandacz za brzunio się zaczepił. Nie trafił w gumkę. Tak. Tu nie jeden wędkarz by powiedział, a, bo on chciał to yy, przygnieść, coś tam z tym zrobić. Ja zawsze uważam, że po prostu rybka nie trafiła w gumkę. Dobra, odczepimy go w wodzie tym razem. O, ładnie sobie odpłynął. Zanim się wszyscy rzucicie do łowienia sandaczy ultra delikatnie i ultra lekko, oczywiście chodzi mi o, o lekkość tego zestawu, a nie główki jigowej, to taka jedna uwaga. Tu w tym miejscu, gdzie łowimy, jest płasko, głębokość tak do dziesięciu metrów, nie ma żadnych powalonych drzew, żadnych zaczepów, czyli ten, ten hol bez żadnych komplikacji się odbywa. Jakbyście chcieli tak łowić w Wiśle, to nie. To, to jest bardzo zły pomysł. Tylko w takich łowiskach, gdzie ta ryba nie ma gdzie uciec, gdzie nie trzeba jej siłowo zatrzymać. No w Wiśle czy tam w innych rzekach oczywiście na pewno zostanę przy parząchwi. Tak samo w zbiornikach, gdzie są karcze, czyli tam typu siemianówka. Też parząchwi albo jakieś inne bardzo mocne wędziska. Żadnego wydurniania się. Ale jest to faktycznie bardzo miła i sympatyczna jakaś alternatywa, by sobie tak czasami yy, połowić. Pamiętajcie też o jednej rzeczy, że ryba szybka, szybko wyrwana z wody. Oczywiście nie mówię tu o głębokości piętnastu metrów, aby jej pęcherz pławny nie, nie wylazł, tylko mówię o takich łowiskach raczej płytszych, ma największą szansę na przeżycie tak naprawdę. Jeśli chcecie taką rybę wypuścić, no to wtedy, wtedy ona tam po zrobieniu zdjęcia czy dwóch można ją w dobrej kondycji do wody z powrotem wywalić. Wypuścić, wyrzucić. Michał ma rybkę, następną, duży.
No większy od, od tamtego chyba.
O, to chyba piękny okoń w końcu.
Nie, jest piękny okoń. Koń?
No, no najgorsze jest to, że tych okoni nie możemy trafić. No, ale
Może jutro.
może osiemdziesiątaczek, sandaczyk.
Może.
Zaraz zobaczymy.
Dawaj go na udry do góry tutaj. Czy to nie ultralajcik? Nie musisz się z tym, wiesz, bawić. O! No, panie!
Ładny. W końcu.
Jaki grubasek.
Chodź, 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 chodź. Czekaj, te wędki, kurde.
Tak, tak, tak. Tam sobie go na dziobie pod, podbierz. O, ho, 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 ho. O, cholera. No i uciekł. Co, co on ci zeżarł? Pokaż to. A, proszę bardzo, co się w pudełeczku znalazło.
Ej.
Sandaczowa gumka? Okoniowa.
To panie sandaczowa.
Adusta Penta Shad. No proszę bardzo. No co, zdarza się. Rybkę, pipkę.
O, to, to ona wyprawia. Oho, ładny.
O, o, widzę, że pan Lunatic tutaj wszedł do akcji.
Tak jest. Chodź, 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 nie spadnij mi, chodź.
Nie spadnij mu, nie spadnij.
Chodź, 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 chodź.
Pod skrzelka go weź.
Co?
Pod skrze... O, albo tak. Za caban. O, zwykły, klasyczny lunatic.
Proszę. Tylko znalazłem go w pudełku.
Zawsze działa.
Tak jest.
Czy to Wisła, czy to Ebro.
Czekaj, czekaj.
Teraz rybkę tutaj z tej strony zaprezentuj ładnie. Ale sum się przewalił. Ja pierdzielę, wziąłeś?
No, widziałem. Znaczy...
Albo karp. No.
A czekaj, bo ja może tak, bo ja gacie mam w dół.
Dobra. Co masz? A gacie <laughs> ściągnąłeś.
Bo gorąco.
No to nie, to jak, ściąg jak ściągłeś gacie, to tak, to tylko tak.
To nie, nie będę wstawał.
Dobra, możesz go wodować. O, ho, ho, ho. Kolega, ostro. Dobra, wyciągam zestaw też. Bo to już nie są żarty teraz.
No, długi.
<gasps> Jaki karpidrut. No prawie za buzię.
Ty. Prawie.
Ale śliczny, ty. No ładny. No je, jak się będzie z nim bawił na łódce fajnie.
Dobra.
I zrobię ci zdjęcie z takim karpiem. Tak, największy, największy sandacz Michała.
No, tylko jak go wyciągnę.
W obrębie głowy liczy się.
W obrębie głowy. Jak go wyciągnąć teraz, ty?
Na łódkę.
Wracaj, ty.
Ja, ja zawsze wiedziałem, że ty masz coś z karpiarza. Na pewno cię nie wypnie.
No, wyciągnę nie wypnę. Ja weźmiesz tą wędkę.
Tak. Normalnie nas ściąga.
No.
Ale ci zrobię piękne zdjęcia z tym karpiem, Michał.
Chcę też pod, pod szkela go wziąć?
Mm, no tak, wiesz.
Nie chciałbym go, kurwa. Nie chciałbym. Nie chciałbym go. Dobra.
No dobra, dawaj go. Tylko mi dokręć hamulec. Trzeba, wiesz, on już i tak nie ma siły. Na to ogarnę. No. No. Nie ma ucieczek, gdzie? Chodź tu.
Kurwa, nie przejdę. No chodź tak podejdź do tatusia, no.
No do tatusia, dawaj do tatusia. Hopa, za, za, za ten złap, dokładnie. Ja już otwieram kabłąk.
Dobrze, otwórz.
Wędka już jest bezpieczna.
Kurwa, stój.
E, dobry fluorokarbon, e, zareklamuj. Co to za fluorokarbon, Michał, jest?
Mam go.
Czekaj, ja ci go wyczepię.
O kurwa.
Okej, wyczepiony. No pięknie. Dobrze, dobrze, teraz biorę. Bardzo ładny. Bardzo piękny.
O, wodujemy?
E, ta, woduj dziada.
Proszę bardzo, wracaj.
Uff, pięknie. E, gratuluję, e, największy sandacz w życiu.
Cały jest. Aha.
Cóż za przygoda na koniec, kurczę, do takiego karpia to ja bym na ultralightie na pewno nie utrzymał w żaden sposób, nie ma takiej szansy.
No nie, raczej by się nie udało.
No.
No cóż, no ale...
No co, ty wyglądasz teraz jak typowy karpiarz.
Okej. Tak jest. Umususany cały.
No.
Obślizguny.
Obślizgany, dobra, to ufmy te dalej te nudne sandacze, co nawet na ultralightie nie chcą za bardzo walczyć, ale teraz sum.
Łowimy dalej. Teraz, teraz sum.
No dobra, to dawaj, teraz suma.
Jeszcze coś się dzieje?
Cały czas.
Cały czas.
My już, my już nie mamy siły ryb ciągnąć. Ja przed chwilą karpia takiego ze dwanaście kilo wyciągnąłem.
Wyjąłeś?
No.
No.
Wyjąłeś go?
No.
To do wędzarki pójdzie.
Wyjął, wyjął. A jak?
Tak.
A jak u was?
U nas cienizna, ja jedną rybę z rana.
Na razie tak to nic.
Pływaliśmy po tych wszystkich miejscach, gdzie, gdzie wczoraj żeśmy łapali i masakra, nie?
Oj, oj, ale twarda robi. Brońcie, Panie Boże, nie używajcie kotwicy.
Że kotwicy nie używacie w ogóle.
Brońcie, Panie Boże. W ogóle.
To jest podstawa.
Kotwica płoszy.
Tylko dryfy.
Puszczasz się z dryfem, tu się puszczacie i tam rzucacie.
Tutaj jest taka półka skalna. I ta półka wychodzi na dwa metry.
No.
Co nie? I tak, od tej półki odpływasz na osiem metrów i łowisz ryby.
No.
Na głębokość osiem metrów, czyli od tej półki stoisz dziesięć metrów.
No, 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 no.
I bez kotwiczenia.
No to łowiliśmy bardzo podobnie, tylko tam żeśmy się gdzieniegdzie kotwiczyli, no. No ale kurde.
Proszę bardzo.
Masz rybę?
Pierwszy rzut i ryba.
No.
Dobrze tata doradza?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
A?
No.
Dzięki, dzięki tato.
Wyłącz silnik. Wyłącz,
Proszę bardzo, synek.
Zgodnie z przepisem.
Zgodnie z przepisem taty.
Tak.
wyłącz silnik.
Pierwszy rzut.
No i pięknie. Dawaj go tutaj, tutaj do, do kamery go od razu.
Dawaj.
Już, już, już.
Sandwich?
Sandwich.
To ładny.
No, dobry będzie.
O, dobry sandwich będzie.
Macie, a macie po, podbierak?
sześćdziesiąt pięć z plusem lekko.
E, piękny sandwich.
Piękny, z pierwszego rzutu.
No. I to mi się podoba.
Na, na diamanta.
No.
Na diament.
Na co?
Diament.
Na diament.
A na diamencika.
Bardzo ładny.
Mówiłem przy płyncie?
No.
Pierwszy rzut.
A nie się gdzieś tam szwędacie, nie wiadomo gdzie.
Tak.
Nic się tam nie działo, nic. Ale wczoraj było dobrze.
Proszę bardzo. Piękny sandwich. Teraz do koguta sandwicha.
Pokaż sandwicha.
O, uważaj. Leć po, leć po, po
Ciekawe, że
No dawaj go tu, tu go dawaj.
babcie. Leć po babcie.
O.
No dobra, to, to łowim.
Łowim.
działamy dalej.
Łowim.
Jest kolejny rybek. Rybek wyłaź.
Zaraz podrzuci.
Dobra. O, jest rybek. Chodź tu, rybku. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, rybku. Pokaż, co masz w pipku.
Co to za makrelen?
Makrelen!
O.
Otwórz buzię, tyłobuzię.
<laughs> Raczek piękny.
O, ale pogryz. A to jest raczek od Penta Shad, ale to już wam pokazywałem na poprzednim filmie, który tak macha szczyp, szczypcami i sandacze go zjadają, miam, miam, miam. Dobra, wypadł. I Michał ma rybę też. Bo z Michała dzisiaj zwierz.
<laughs> Ja się tylko późno budzę.
No.
Proszę,
Co tym razem zadziałało?
Lunatic.
A, ty lunatykiem dalej walisz. Proszę bardzo. Taki milutek. Makrelen.
Taki makrelka.
Taki makrelen. Proszę bardzo, kogut doi. Co tam kogut? Kogut, co tam doisz krowę?
Mam nadzieję, że nie obślizgun.
O, na pewno ślizgun. Ale dobra ryba.
Jo, ty dziewięćdziesiąt może będzie.
No to dawaj ją tutaj.
Jo! Moja życiówka nowa! <laughs> Będę się golił jednak.
Chyba jajka będziesz golił. Wąsa nie ruszaj. Wiesz, że to przez to, że wąsa zapuściłeś, to taką rybę złowiłeś?
Powiem ci szczerze.
Grubo.
Ale zobacz, pierwszy koper mu wykiełkował i od razu duże ryby zaczął łowić.
O, od razu.
No.
Ty, ja go chyba jednak zapuszczę, na gru- żeby był większy.
No, no ale to myślisz, że po co ja ci tak gadałem?
Ale
Już masz.
No,
rybsko, co?
Masz, masz, masz.
dobra ryba.
Dobra, dobra, mam już.
Dobra.
Dobra.
Patrzcie, na co huknął.
Hannah Montana?
Hannah Montana. Taka landryneczka w bardzo ładnych kolorkach.
Mhm.
Już dużo ryb na tą przynętę tutaj wyszło.
Dobra, mierz go, bo ci ryba zdechnie, no szkoda.
Dobra.
Nie, nie ma.
Nie ma osiemdziesięciu nawet, one tutaj, one są takie grube.
Nie no. siedemdziesiąt siedem.
siedemdziesiąt siedem. No to gratuluję. No to powiem ci, że e, taki wąsik e, już zaczyna dawać efekty, ale jeszcze musi zapuścić taki dłuższy trochę.
Dobrze. Dobrze. W takim razie żegnamy pana.
Ło.
O, ale wściekły był.
Ale tu mają ogólnie ten.
Dziękuję, tato.
Moi drodzy, przyznam szczerze, że już mi się troszeczkę znudziło łowienie sandaczy na ultralighta, dlatego odkładam urbanka na bok i biorę z powrotem do ręki swoją nieśmiertelną parząchwię. A jak parząchwia, to może jakaś inna przynęta, może troszeczkę większa. O, wiem, założę taką przynętę, o której Felek powiedział przed wylotem, że w życiu na to nie złowił ryby i że tutaj sandacze na tą przynętę po prostu nie biorą. Więc to za chwilę sprawdzimy, ale to już zobaczycie w kolejnym odcinku. Jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Trzymajcie się na razie, hej!
Ale abordaż tutaj. Chodź.
Ale to będzie śmieszne, ale się będzie działo. O, udało mu się. O, jak...
Nic się nie wiem.
Udało mu się, jaka szkoda. Ale jest jeszcze jeden.
Jeszcze jest jeden.
A, jeszcze jeden.
Uwaga, odsłonie. Jest nadzieja.
Uwaga.
Bum.
Uwaga!
Jepa! O k***a! <laughs>
Było blisko. Oj, było blisko. Nie tym razem, nie tym razem.
Jak szkoda.
Szkoda, co?
To do dużego pokoju
Szkoda.
Ale zawsze
poproszę.
Tak, tak, już lecimy.
do małego pokoju można, ale tak.
No dobra, to dobranoc. No już miałem wam pokazać, co tam się działo nad tą wodą, ale akurat yy, pyszności Dominiki wjechały i mamy tak zwaną przerwę przy pracy.
Masujemy, masujemy.
A Felo ma krześlisko sandaczy na głowie. Zobaczcie, Felo, pokaż. Typowa choinka.